Teraz dojechaliśmy sobie do końca rękawa, do tego momentu, w którym mamy te 44 cm rękawa, o których wspominaliśmy, że tutaj będziemy mieć od początku do końca, zanim zaczniemy robić mankiet. I teraz będziemy robić sobie mankiet, tylko zanim zaczniemy robić mankiet, to musimy sobie dojechać do tego miejsca, w którym mamy początek rzędu i sobie dojedziemy do tego markiera. Tu sobie przerobimy wszystkie oczka na prawo i mankiet będziemy robić ściegiem francuskim, tak żeby po prostu pasowało nam tutaj z tymi częściami robionymi Francuzem. Sweterek też był zaczynany Francuzem. Robiliśmy pliskę Francuzem, także tutaj na rękawach też sobie zrobimy, na końcu rękawów zrobimy sobie Francuza. To jest oczywiście wersja z długim rękawem, dlatego że w filmie, który nazywa się Wstęp, możecie zobaczyć, że można zrobić też wersję letnią, bez rękawów tego sweterka. To może być taka bluzka letnia, jako kamizelka. Można nawet zrobić dłuższą tunikę. Można zrobić z większymi otworami na ramiona, na jakiś podkoszulek pod spodem. Można zrobić kilka wariantów tego prostego sweterka. Dojeżdżamy tutaj do momentu, kiedy mamy ten markier, który oznacza nam spód rękawa. Zdejmujemy markier, bo markier nie będzie nam potrzebny. I tak samo jak tą początkową pliskę, będziemy robić tą pliskę tutaj na końcu rękawa, ten mankiet, także mniejszymi drutami. Ja robię tutaj na 4,5 mm, więc ja sobie wezmę 4 mm i zacznę sobie robić ten mankiet. I oczywiście pierwszy rząd przerabiamy na prawo, dlatego że ten sweterek robimy tylko prawymi oczkami, tak? I robimy sobie ten sweterek tak zwanym magic loopem na drutach, na żyłce. Co to jest magic loop? Już mówiliśmy na ten temat. Pokazywałam link do magic loopa, który ułatwia robienie rękawów. Tu sobie rozmieścimy te oczka równo, żeby były z każdej strony równo, aż do tego punktu, w którym wisiał markier. I teraz jak dojedziemy do tego punktu, w którym wisiał markier, który oznacza spód rękawa, to zacznie się ciekawa rzecz. Przerobimy te wszystkie oczka do końca. Tu mamy jeszcze kilka oczek.
Tak. Żeby po prostu wyszedł nam Francuz, to musimy przestać robić naokoło. Jak więc robimy? Odkładamy ten drut 4,5 mm, który nie będzie nam potrzebny, drut większy, bo możliwe, że wy robicie na innych drutach niż ja, w zależności od tego, jaką macie włóczkę. Odwracamy robótkę i teraz robimy, jesteśmy na lewej stronie, na wewnętrznej stronie rękawa jakby i robimy po prostu też prawe oczka, ale od wewnętrznej strony rękawa. Czyli będziemy robić sobie ten mankiet w tę i z powrotem. Raz na prawej stronie roboty, raz na lewej stronie roboty, tylko po to, żeby wyszedł nam Francuz, ponieważ ten sweter robimy tylko oczkami prawymi, a jednocześnie będzie nam pasować to zakończenie. Tutaj mamy przy tych pliskach taki rozporek i tutaj przy tych rękawach na końcu przy mankietach też będziemy mieć taki rozporek. Robimy więc w tę i z powrotem do momentu, w którym mamy ten spód rękawa. Kiedy jesteśmy na spodzie rękawa, to po prostu odwracamy robótkę. Tak, tutaj dojeżdżamy do końca. Tu mamy spód rękawa. Dojeżdżamy do końca. Odwracamy. Teraz robimy kolejny rząd na prawej stronie. Czyli tu będą dalej prawe oczka. Tu mamy ten pierwszy rząd, widzimy, który wychodzi lewych oczek, dlatego że robiliśmy prawe oczka na wewnętrznej, na lewej stronie roboty. A teraz dalej robimy kolejny rząd prawych oczek i wychodzi nam po prostu Francuz. I w ten sposób powstanie nam mankiet z takim rozporkiem na spodzie rękawa, tam gdzie gubiliśmy oczka. Ten mankiet robimy sobie tak długo, jak chcemy, w zależności od tego, jaki długi chcemy mieć rękaw. Oczywiście ten rękaw można zrobić na przykład 3/4 albo tylko do łokcia. Możecie sobie wybrać długość rękawa, jaką chcecie. Umiecie obliczać, jak gubić oczka w rękawie, żeby otrzymać na dole taką szerokość, jaką chcecie, więc nie ma żadnego problemu. Odwracamy, znowu robimy na wewnętrznej stronie.
Nie ma żadnego problemu, możecie po prostu sobie zrobić taki długi rękaw jak chcecie, czy to będzie do łokcia, czy to będzie 3/4, czy to będzie do samej dłoni, czy tylko do nadgarstka. Po prostu długość możecie sobie już dopasować. Wiecie, na czym to polega i w każdej długości można właśnie zakończyć ten mankiet w ten sposób, takim Francuzem. To bardzo ładnie wygląda i z tym rozporkiem takim to bardzo ładnie się prezentuje. Po prostu cały sweterek, cały układ sweterka pasuje do siebie i jest to bardzo prosty sweterek i przede wszystkim robiony tylko oczkami prawymi dla tych osób, które nie za bardzo lubią oczka lewe albo jeszcze są niewprawione w robieniu lewych oczek. No i przede wszystkim można sobie wybrać, czy ma być to wersja letnia, czy ma być to wersja zimowa. Zimowa czy jesienna z długim rękawem, czy letnia jako bezrękawnik. I teraz robimy w tę i z powrotem ten mankiet. Ja już przerabiam szybko oczka, dlatego że ja mówię, to nie jest nauka robienia na drutach. Jeśli chcecie nauczyć się robić na drutach prawych oczek, lewych oczek, to tutaj jest w rogu jest i jak informacja, i jak Iwona. Tam można kliknąć, tam jest link do mojego kursu podstaw robienia na drutach. Przynajmniej jest, dopóki YouTube znowu nie zmieni czegoś w swoich przedstawianiu filmów. W innym przypadku jest link do tego kursu pod spodem. Tutaj znowu jesteśmy pod spodem, tutaj gdzie gubiliśmy oczka, pod spodem rękawa, więc odwracamy sobie i jesteśmy na wewnętrznej stronie rękawa, na lewej stronie roboty i po prostu robimy sobie teraz tutaj ponownie prawe oczka i przerabiamy sobie te prawe oczka tak długo, aż osiągniemy taką długość rękawa, jaką chcemy, taki mankiet szeroki, jaki chcemy. Tutaj mamy zrobione teraz, ja zrobiłam tą pliskę mankietową do momentu, kiedy długość tego rękawa jest wystarczająca. Ja sobie takie zrobiłam wymiary, że będzie akurat tutaj do nadgarstka. Ja przymierzyłam także, długość jest idealna. I teraz, kiedy jesteśmy na prawej stronie, to po prostu będziemy zakańczać tradycyjnym zakończeniem, takim jakim zakańczamy, nie żadnym elastycznym, dlatego że nitkę z tyłu weźmiemy, dlatego że ja uważam, że tutaj ten mankiet nie musi być elastyczny. Mankiet jest dobrze, że Troszeczkę będzie ścieśniony, będzie po prostu trzymał formę, zwłaszcza że ten mankiet ma tutaj ten rozporek, to rozcięcie, więc absolutnie mankiet nie musi być elastyczny. On i tak będzie się dobrze układać. Zakończamy więc tradycyjnie ten mankiet, zamykamy wszystkie oczka do samego końca, do końca rzędu. Ja zamykam na prawej stronie. Można na lewej stronie też zamknąć. Wtedy ten ostatni rząd i to zamykanie inaczej się układa. Ale to jest bardzo drobny szczegół i to jest kwestia smaku. Możemy zakończyć na prawej stronie. To jest po prostu łatwiejsze zakończenie na prawej stronie. Zamykamy wszystkie oczka do końca rzędu i widzimy się na końcu rzędu. Zamykamy ostatnie oczko. Obcinamy nitkę. Przyciągamy nitkę przez to ostatnie oczko. Chowamy nitkę. Chowamy wszystkie nitki po prostu, które mamy. Tą tutaj przy szyi, gdziekolwiek indziej mamy nitki. Te nitki przy tej plisce. Po prostu chowamy wszystkie nitki. Mamy jeszcze oczywiście jeden rękaw do zrobienia. Ten rękaw robimy dokładnie w ten sam sposób. W momencie, kiedy jesteśmy tutaj przy tych 44 cm, 44 cm u mnie, u Was ta odległość może być zupełnie inna. Zaczynamy robić ten mankiet. Czy to robimy długi rękaw, czy robimy 3/4, czy robimy tylko do łokcia. Zakończamy tym Francuzem z takim rozporkiem, żeby pasował tutaj nam ten mankiet do tego Francuza u góry na karczku i do tych plisek, którymi zaczynaliśmy ten sweter. Tak wygląda ten sweterek. Po zakończeniu tego rękawa pokażę jeszcze Wam na zdjęciach sweter całkowity. Dziękuję bardzo za ten kurs, za uczestnictwo we wspólnym robieniu tego sweterka. Zasubskrybujcie tutaj na mój kanał, tutaj pojawi się moje zdjęcie. Wtedy nie ominiecie żadnego oczka, żadne oczko Wam nie spadnie, powiedzmy. I nauczycie się więcej ode mnie, dlatego że na moim kanale jest więcej porad i subskrybując na mój kanał będziecie otrzymywać powiadomienia o tym, że pojawił się nowy film, a będzie więcej takich kursów, będzie więcej porad robienia na drutach. Także zapraszam serdecznie, subskrybujcie tutaj i zapraszam na moje strony internetowe. Dziękuję bardzo.